Postrach duchów piekielnych. Grzech, a w konsekwencji piekło, czyli życie bez Boga, rozpoczęło się od pierwszego non serviam. Nie będę służył. Nie chcę służyć. Posłuszeństwo wobec Boga jest początkiem życia w łasce i harmonii. Święty Józef, który był posłuszny Bożemu planowi, który całym życiem pokazał, że chce służyć Jezusowi i Maryi, jest postrachem duchów piekielnych. Może się wydawać, że świat jest na łasce silnych i możnych, ale dobra nowina Ewangelii polega na ukazaniu, iż pomimo despotyzmu i przemocy władców ziemskich, Bóg zawsze znajduje sposób, by zrealizować swój plan zbawienia. Także nasze życie zdaje się być czasem zdane na łaskę silnych. Ale Ewangelia mówi nam, że Bóg zawsze potrafi ocalić to, co się liczy, pod warunkiem, że użyjemy tej samej twórczej odwagi, co cieśla z Nazaretu, który potrafi przekształcić problem w szansę, pokładając zawsze ufność w opatrzności. Uczmy się od świętego Józefa odważnego życia słowami: nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Głównym celem Antychrysta jest usprawiedliwienie grzechu, przedstawienie go nie jako zła, lecz jako wartości i dobra, wręcz koniecznej przyjemności dla zmysłów, aby wyeliminować wszelkie poczucie winy i nie prowokować człowieka do aktu skruchy oraz pojednania z Bogiem w sakramencie spowiedzi. Takie urojone miłosierdzie stało się wręcz sloganem współczesności. Serce Józefa uczy nas, że ludzie skłonni są do kreacji własnych bogów, które ich chronią i pozwalają żyć w przekonaniu, że człowiek jest Bogiem. Trzeba posiadać serce odważne, aby przeciwstawić się takiemu fałszywemu przekonaniu oraz głęboko wierzyć, że Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym.
Gdy nadeszły trudne czasy dla Kościoła, Pius dziewiąty, chcąc zawierzyć go szczególnej opiece świętego patriarchy, ogłosił Józefa patronem Kościoła katolickiego. Wiedział, że akt ten nie był czymś przejściowym, ponieważ ze względu na wyjątkową godność, jakiej Bóg udzielił najwierniejszemu słudze swemu, Kościół Święty zawsze czcił i wychwalał, a po Najświętszej Pannie najgorętszym świętego Józefa otaczał uwielbieniem, uciekając się do niego w największych potrzebach i niebezpieczeństwach.
Na końcu każdej historii, której Józef jest bohaterem, Ewangelia zauważa, że wstaje on, zabiera ze sobą dziecię i jego matkę i czyni to, co Bóg mu nakazał. Istotnie, Jezus i Maryja, jego matka, są najcenniejszym skarbem naszej wiary.